Ciasto dzieciaki od kuchni.
Cześć, witamy Was ponownie na naszym kanale. Dzisiaj, Oliwka, co zrobimy dzisiaj? Właśnie.
Banan y,
Tak. Chlebek?
bananowy.
Bananowy. Najważniejszy składnik to co jest, Oliwka? Jajko. Co jeszcze mamy?
Cukier i cukier waniliowy.
Cukier. Tak. I cukier waniliowy. Soda oczyszczona to jest co?
Czekolada.
Czekolada gorzka, masło rozpuszczone, mąka i...
Banany.
Tak, banany, czyli najważniejszy z naszych dzisiejszych składników.
Jeszcze to.
Tak, to jest soda oczyszczona.
Soda oczyszcza.
Tak, żeby nam ciasto co zrobiło? U? Rosło! Pięknie. Słuchajcie, od czego zaczynamy? Oliwka do miski wędruje jedno jajko w całości.
Całość, całość.
W całości, bo będziemy miksować.
X.
Pięknie. Do tego trzy czwarte szklanki cukru zwykłego kryształu. Pięknie. Oraz tutaj mamy dwie płaskie łyżeczki cukru z prawdziwą wanilią. Pięknie. Słuchajcie, to wszystko będziemy miksować. Tutaj włączamy.
Najpierw będzie hałasować.
Tak, będziemy chwilę hałasować.
Gotowe.
Dobrze. Słuchajcie, jajko z cukrem mamy ubitą na puszystą masę. Jest jasna. My tutaj mamy ciemne kropeczki ze względu właśnie na tą prawdziwą wanilię. Co do tego dodajemy? Rozpuszczone masło. Słuchajcie, siedemdziesiąt gram rozpuszczonego i schłodzonego masła. Musi być zimne. Pięknie.
Mm.
Odłożymy miseczkę i chwilę zmiksujemy.
Mm.
Do połączenia tylko. Gotowe. Słuchajcie, następny nasz składnik to będą banany. Tutaj mamy, e, my mamy tutaj trzy średnie.
Banany.
Jeśli macie duże banany, dodajemy tylko dwa. Banany możemy albo rozgnieść widelcem, my je zblendujemy.
Ale najlepiej trzymać, mama.
Tak.
Ja to będę trzymać.
Dobrze. Ta oliwka trzyma, blendujemy.
Hałasujemy.
Hałasujemy, tak, troszeczkę.
Ja.
Gotowe.
O, jaki soczek. Hmm, co?
To jest ekspresowe ciasto.
Ale trochę jak banan.
Trochę jak banan. Więc słuchajcie, już sobie rozgrzejcie wcześniej piekarnik, sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra-dół. My przełożymy nasze banany do miski z naszą masą.
Co? I tym.
Tak.
Mieszamy.
Oliwka robi często to ciasto, także już wie. Dalej miksujemy, tylko do połączenia. Mamy?
Tak.
Słuchajcie, mamy gotowe.
Trochę wymieszam.
Tak, teraz Oliwka dostanie szpatułkę. To już odłożymy sobie na bok.
A to? Wiemy.
Tak, i będziemy dodawać. Słuchajcie, Oliwka już by chciała dodać <laughs> czekoladkę. Najpierw dodamy mąkę.
Te.
Tutaj mamy półtorej szklanki mąki i łyżeczkę sody. Wymieszamy, również tylko do połączenia.
Czekoladę.
Za chwilkę dodamy czekoladę na samym końcu, dobrze?
Mhm.
Mieszamy. Super. I co dodajemy? Ostatni składnik.
Czekoladę.
Czekoladę. Słuchajcie, tutaj mamy dwa paseczki gorzkiej czekolady. Możemy ją dodać? Nie musimy. My lubimy z kawałkami czekolady. <laughs> Pięknie. Tak, Oliwka a ani kawałeczka nie zostawi w miseczce. A do ciasta dodajemy to, co zostaje, bo zazwyczaj Oliwka trochę podje, <laughs> bo lubi. I co, Oliwka, jak myślisz?
Super.
Słuchajcie, wymieszane. Tak wygląda nasza masa.
Masa.
Przełożymy ją do keksówki.
Keks.
Nasza keksówka ma jedenaście na dwadzieścia cztery centymetry. Przekładamy masę do keksówki.
Keksów? Jaki keksów?
To jest taka forma do keksu, dlatego się nazywa keksówka. Mamy mniejsze foremki i większe foremki. Zgadza się?
Mhm.
Dzisiaj mamy trochę mniejszą,
Czemu?
bo w zupełności nam taka wystarczy do tego ciasta. Oliwka nam ładnie rozłoży. Pięknie. Wyrównane. Blachę możemy wyłożyć albo papierem do pieczenia, albo masłem i wysypać mąką, tak? Żeby nam się ciasto nie przylepiało. Gotowe? Ło, rzucamy tu na prawo i lewo dzisiaj. Dobrze, słuchajcie, tak przygotowane ciasto wkładamy na około trzydzieści pięć do czterdziestu centymetrów Sprawdzajcie sobie patyczkiem, to jest najbezpieczniejsza forma sprawdzania, czy już się dopiekło. Jeśli nie, możemy później przestawić trochę na dolne grzanie, jeśli jeszcze się nie dopiecze, tak? My wkładamy szybciutko, bo niedługo podwieczorek, więc będzie idealne. Bardzo Was zachęcamy do wykonania tego chlebka. Jest wspaniały na drugie śniadanie do szkoły, na biwaki. My już się nie możemy doczekać pikników letnich, na które na pewno go zabierzemy.
Ja też.
Tak, tak, Oliwka też. Życzymy Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa.
Pa!
Pa.